Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. To kolejna aura dnia. Mamy dzisiaj piątek, 14 sierpnia 2020 roku. Dzisiaj troszeczkę później będziecie mieli wgraną tą aurę, więc już chcę tam uprzedzić głosy niezadowolenia. Czasami tak się zdarza, że nie wszystko można zrobić na godzinę 7 rano, żeby wszyscy wszystko mieli gotowe. Też bym dużo rzeczy chciała, <laughs> ale niestety tak się zdarza, że nie można wszystkiego naraz ogarnąć. Dobrze, moi kochani, to już koniec tych wstępów i zaczynamy numerologią. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby 8, a jest to taki szczęśliwy dzień, dużo się może udać, zwłaszcza w pracy. Pamiętajmy jednak, że jest to właśnie dzień aktywności, więc w tym dniu nie powinno się lenić, nie powinniśmy być leniwi, powinniśmy robić, działać. Jest to przede wszystkim symbol siły materialnej, tak? To jest taka wibracja, która służy realizacji celów i wskazuje na to, że możemy otrzymać nagrodę. Ona na nas czeka za włożony trud, za włożony wysiłek, tak? Jeżeli on zostanie włożony w realizację jakiegoś zadania, a wtedy to wszystko zaowocuje, zaprocentuje. Jest to bardzo potężna wibracja, powiem Wam szczerze, i ona działa bardzo wyjątkowo silnie na przykład w portrecie numerologicznym. Tak więc wcześniej wspomniałam, to wibracja materialnego sukcesu, to dzień żniwiarza. Tak więc słuchajcie, postarajmy się każdą minutę tego dnia wykorzystać właśnie w tym celu. Rozpocznijmy go z takim nastawieniem, że no, to jest taki dzień, który może być dniem najlepszym finansowo w okresie całego 9 w zasadzie, tak, tygodniowego cyklu. Ale ta wibracja jest, słuchajcie, związana z biznesem, ze sprawami materialnymi, więc jeśli tylko się postaramy, możemy tutaj właśnie wywrzeć korzystny wpływ na tą dziedzinę. Będziemy tutaj mogli dużo zdziałać właśnie dzięki determinacji i nowym pokładom energii, które każdy powinien w sobie dzisiaj znaleźć, odgrzebać, odgruzować, tak? Jeśli pracowaliśmy ciężko nad jakimiś projektami, to właśnie dzisiaj może nam ten dzień dostarczyć jakiejś korzyści. Poważnie powinniśmy przeanalizować wszelkie sprawy, którymi się zajmujemy, sprawdzić, czy przypadkiem nie przeoczyliśmy okazji do zarobienia jakichś większych pieniędzy albo do rozwinięcia swojej działalności. Powinniśmy poprawić coś w naszych przedsięwzięciach, w tych, które nie zakończyły się na przykład sukcesem. Możemy zainwestować posiadane środki w coś, co być może będzie bardziej opłacalne. Dobrym pomysłem jest poczynienie w tym dniu jakiejś inwestycji, podobnie na przykład pożyczki zaciągane w dniu o wibracji 8 można spożytkować w dobrym celu. One zawsze, słuchajcie, niosą taką aurę, że mogą być tutaj przez nas spożytkowane właśnie w dobrym celu, że łatwo będzie spłacić te pożyczki. No i oczywiście przyniosą materialny sukces, tak? Także nie tylko będziemy musieli oddać, ale również ona się nam tutaj pomnoży, tak? Kochani, to intuicja też jest dzisiaj bardzo ważna. Ona rozbudzona może tutaj bardzo nam pomóc, możemy się na nią zdać we wszystkim, co robimy, w szczególności w sprawach związanych właśnie z pieniędzmi i z biznesem. I trzeba to właśnie w tym celu wykorzystać, bo jest to bardzo odpowiedni czas. Podążajmy za sprawami, za wskazówkami intuicji na kończenie różnych rzeczy, które dzisiaj przeanalizujecie i być może nie przynoszą oczekiwanego skutku i efektu. Będzie czas na to właśnie w dniu o wibracji liczby 9, który akurat przypadnie nam jutro, czyli w sobotę. Co się dzieje na nieboskłonie? Moi kochani, księżyc mamy w znaku bliźniąt i aura tego księżyca nastraja nas optymizmem i chęcią do działania. No, dzisiaj troszeczkę może nam być trudno, który kierunek wybrać. Który kierunek wybrać, przepraszam Was bardzo. Brak koncentracji może się tutaj przyczynić czasami właśnie do pomyłek albo jakichś właśnie spóźnień. No, na przykład u mnie czasami. Dzień właśnie sprzyja podróżom, sprzyja bardzo dużej aktywności umysłowej, a przede wszystkim dlatego, że mamy właśnie dzisiaj taką wibrację, jaką mamy, ósemkę, to chcemy bardzo dużo zrobić, tak? Może czasami właśnie za dużo naraz. Dzień też, słuchajcie, sprzyja przede wszystkim przekazywaniu informacji wszelkim wizytom. Dobry dzień właśnie na reklamę, na rozpoczynanie czegoś takiego. Tutaj duży napływ dzisiaj notują kioski, biblioteki, księgarnie. Dużo przeglądamy stron internetowych, dużo czytamy, słuchamy, patrzymy. Dużo też rozmawiamy przez telefon, bo oczywiście tutaj operatorzy sieci komórkowych notują zwiększoną liczbę połączeń na pewno w tym dniu. Wieczorem możemy zapragnąć wyjść do kina, znajomych albo do pubu. Jeżeli chodzi o dietę, to preferujemy dania jakieś szybkie, lekkie sałatki, majonezy, coś na zimno, zimne mięsa, ryby. Nasz organizm w tym dniu domaga się zwiększonej ilości soli. Jeżeli chodzi o ubiór, trudno nam się zdecydować, co chcemy założyć, jak mamy wyglądać. Kierujemy się przede wszystkim po prostu wygodą i swobodą ruchów, a wszelkiego rodzaju też stroje takie o charakterze lekko podróżniczym mogą tutaj dzisiaj się cieszyć powodzeniem. W miłości, w kontaktach osobistych, interpersonalnych stawiamy przede wszystkim na intelekt i tutaj intelekt bierze górę nad emocjami. Zaznacza się też, słuchajcie, tendencja do mówienia o uczuciach. Jesteśmy bardzo otwarci, rozmowni, ciekawi życia innych ludzi. Jest to bardzo dobry dzień na flirty i na zawieranie jakichś nowych znajomości, czy może prowadzenie rozmów i dyskusji. Co się będzie dalej działo na nieboskłonie? O godzinie 2:32 będziemy mieli sekstyl Księżyca z Merkurem, który spowoduje, że Będziemy się kierowali na dobry trop i będziemy mieć bardzo trafne podejrzenia i mądre postanowienia. O godzinie 7:15 kwadratura Księżyca z Neptunem, która uspokoi emocje, zapanujemy tutaj nad chaosem psychicznym i intelektualnym. O godzinie 10:32 będziemy mieli sekstyl Księżyca ze Słońcem. To przyniesie dobre samopoczucie i chwilę relaksu i jakieś takie miłe, pozytywne myśli. Przy takich, słuchajcie, bliźniętach myślę, że bardzo, bardzo fajny to może być moment. I o godzinie 13:19, kiedy Księżyc rozpocznie swój pusty kurs, moi kochani, stworzy ostatni aspekt, a mianowicie sekstyl z Marsem. I to będzie taki moment, kiedy będziemy wykorzystywali sprzyjające okoliczności i przyniesie nam to może bardzo ciekawy rozwój wydarzeń. To tyle, jeśli chodzi o astrowstęp. Zapraszam teraz na wibracje z kart. Kochani, dodam tylko jeszcze, że na kanale jest obecny projekt Feng Shui na co dzień. Można się tam z nim również zapoznać dla tych osób, które lubią akurat takie ciekawostki. On jest prezentowany w formie takich codziennych wskazówek, codziennych informacji. Zachęcam serdecznie do zapoznania się. Moi drodzy, jak wspomniałam, numerologia, astrologia już jest za nami. Mnie już tutaj towarzystwo przybyło, trochę się zmieniło. Na pierwszym filmiku dla pierwszej grupy trochę inni goście tu występowali, możecie sobie zobaczyć. Postanowiłam zmienić talię. Dzisiaj teraz nie będę, miałam przygotowaną tą talię, ale nie będę z tej swojej starej talii robiła tego odczytu. Moi kochani, postanowiłam wziąć na pocieszenie, na poprawę humoru, bo trochę mi się dzisiaj humor popsuł, taką talię tarota gnomów, tarot gnomów, bardzo fajna, bardzo sympatyczna, słuchajcie, talia, ja ją bardzo lubię. To jest z tych moich talii kolekcjonerskich. Ja bardzo rzadko kiedy używam swoich talii kolekcjonerskich. Wiecie, że cały czas używam tej swojej talii, ona już sfatygowana jest, biedna, ale dużo przeszła, wysłużyła się już długo. No tak sobie po prostu możemy zmienić <clears throat> i zrobić coś właśnie z tarota gnomów. Zobaczcie, jaka fajna jest gwiazda, na przykład karta gwiazdy z tarota gnomów. A to jest na przykład dziesiątka denarów, a tutaj mamy umiarkowanie, tak? Bardzo sympatyczne, milutkie te karty. Może kiedyś zrobię nawet cały taki pokazowy filmik. No i zobaczymy. Dla pierwszej szóstki już jest właśnie z tarota gnomów. Moi kochani, tylko tutaj zmienię perspektywę, tak? <clears throat> Troszkę pomniejszę. O, proszę. Proszę, jak mi tutaj przybyło gości. No miejmy nadzieję, że mi jakoś pozwolą. No, będziemy uciekać z kamerą, <laughs> będziemy przesuwać.
Oni mają parcie na szkło. Dobrze. Poprosimy aurę dnia, kartę dnia na piątek, 14 sierpnia 2020 roku. Przypomnę, że dzisiaj mamy księżyc w znaku bliźniąt, tutaj jest żywioł powietrza. Również mamy dzisiaj pusty kurs księżyca. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 8. Bardzo sympatyczna powinna być ta wibracja, sympatyczny dzień. Moi kochani, poprosimy aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod drugiej szóstki znaków zodiaku. Aura dnia, karta dnia, rezonujące ze mną osoby, druga szóstka znaków zodiaku. Wagi. Wiecie co, ja troszeczkę przesunę kamerę. O, no bo wiecie, święty spokój kota jest najważniejszy. Skorpiony, strzelce, koziorożce, wodniki i ryby. No i dobrze, teraz sobie troszeczkę powiększymy, ale nie tak bardzo, bo mam mało miejsca na stole. Dobrze. Moi kochani, dla wag wylosowałam kartę dwójki buław. Słuchajcie, autor tej talii nadał tutaj taką nazwę, taki tytuł dla tej karty. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Upał. No faktycznie jest to upał. Słuchajcie, dwójka buław mówi o tym dzisiaj dla Was, moje drogie wagi, że tutaj różne sprzeczne emocje, sprzeczne nawet bym powiedziała idee mogą Wami tutaj rządzić. Bardzo fajnie jest ta karta tutaj zatytułowana, słuchajcie, upał, bo faktycznie te sprzeczne idee mogą po prostu powodować upał. Tutaj macie jakieś drobne blokady, macie jakieś drobne problemy, które musicie w otoczeniu, które musicie po prostu pokonać. Może to być drobna kłótnia, może to być nawet po prostu spieranie się z partnerem albo partnerskie gierki. Albo ktoś z Wami prowadzi jakieś gierki. No i stąd, słuchajcie, to podnosi temperaturę, dlatego też pewnie myślę tutaj autor tej talii nazwał tą kartę po prostu upał, tak? Więc słuchajcie, też z nadmiaru tych informacji, tej energii, która po prostu krąży w tej chwili we wszechświecie, z powodu a to tego, że mamy słońce w znaku lwa, a to tego, że mamy właśnie księżyc w znaku bliźniąt, a to właśnie tego, że mamy Marsa, tam gdzie mamy i dużo jest energii ognia, faktycznie to może tutaj u Was powodować dzisiaj upał, podniesienie ciśnienia. Może Wam się też, jak to się mówi przysłowiowo, podnieść ciśnienie, bo z kimś po prostu będziecie krzyżować swoje opinie, tak? Będziecie krzyżować jakiś taki po prostu moment. Słuchajcie, karta też mówi o takich blokadach, o pewnych blokadach, o pewnych przeszkodach, które trzeba pokonać, które są dookoła Was. Po pokonaniu tego wszystkiego, słuchajcie, czeka Was sukces. To są drobne spięcia, to są drobne problemy, drobne przeszkody, drobne po prostu takie historyjki, które oczywiście bardzo łatwo dzisiaj, drogie wagi moje, pokonacie. Dobra, a tu jest, aha. Moi kochani, proszę, mam nadzieję, że to tak ładnie widać, wyraźnie. O, Król Denarów. Król Denarów, słuchajcie, karta nazwana po prostu sukcesem. Sukces. Autor tej karty mówi po prostu, to jest sukces. Słuchajcie, dla skorpionów dzisiaj Król Denarów to jest taka energia, która mówi o tym, że na pewno tutaj nie zmienicie swojego stanu posiadania, na pewno nic się nie zmieni albo nie będziecie chciały zmieniać swojego stanu posiadania, na pewno nic nie uszczupli waszych na przykład finansów, na pewno nic nie uszczupli też również waszego portfela, nic się tutaj nie zmieni. Natomiast dla drogich moich skorpionów jeszcze mam taką uwagę. Warto też dzisiaj właśnie zainteresować się jakimiś sprawami związanymi, bo przy tej wibracji liczby 8 warto zainteresować się jakimiś sprawami związanymi na przykład z nieruchomościami, z takimi rzeczami, tak? Zajmujemy się nieruchomościami, zajmujemy się finansami, zajmujemy się właśnie tym wszystkim, co ma się tutaj przyczynić do podniesienia po prostu stanu naszych finansów. No i teraz tak, wy, moje drogie skorpiony, też możecie być tutaj, jeżeli chodzi o pewne sprawy, bym powiedziała, uczuciowe, niewzruszeni. Karta mówi, że jesteście niewzruszeni i będąc takimi niewzruszonymi, też właśnie w pewnym sensie możecie osiągnąć sukces. Nie zmieniać proszę swojego zdania co do partnera, partnerki, co do spraw tych uczuciowych, tych emocjonalnych, w których po prostu jesteście. Są skorpiony, które powinny się może troszeczkę faktycznie właśnie zastanowić nad związkiem, nad relacją, czy aby przypadkiem nie ma stagnacji, czy jakiś sukces, tak jak tutaj mówi karta, nie spowodował, że osiedliście na laurach, ok? Także tutaj nad takimi sprawami się trzeba zastanowić. Wspaniała karta, jeżeli chodzi, słuchajcie, o wibracje biznesowe, finansowe. Dzisiaj skorpiony mają tutaj możliwość powiększenia swojego stanu posiadania. Dobrze, teraz tutaj dla kolejnego znaku wylosowałam kartę. A co my to mamy?
Mamy asa buławowego, który mówi o pracy. Gdzie praca? Jak to wygląda? As buławowy. No, niektóre tutaj nazewnictwo tych kart, to autor tej talii miał, powiem szczerze, naprawdę z dużą fantazją. Tutaj jakieś dane. No dobra, moi kochani, dla skorpionów, nie, przepraszam, dla strzelców, działamy do przodu, idziemy do przodu. To jest taki dzień, w którym po prostu powinniście włożyć jakiś wysiłek, jakąś pracę w to, aby zawalczyć o siebie. Musicie tutaj zawalczyć o siebie, musicie zawalczyć o jakieś sprawy, które Was dotyczą, zawalczyć o relacje, może zawalczyć o samego siebie w jakiejś relacji, może warto tutaj się zastanowić, czy nie wyjść z jakiejś toksycznej relacji, tak? Jest to, słuchajcie, też karta, która mówi o tym, że zaczynacie jakiś nowy początek, więc być może tutaj jakaś nowa działalność, nowe rzeczy. Przy wibracji liczby 8 warto się po prostu nad tym zastanowić, tak? Karta zachęca Was do pracy, tak? Czyli zachęca do tego, żebyście podjęli wysiłek, żebyście podjęli trud, żebyście właśnie zawalczyli o coś, włożyli troszkę wysiłku, włożyli troszkę trudu w to wszystko, co Was dotyczy. To może dotyczyć właśnie dzisiaj spraw finansowych, zawodowych, rodzinnych, jakaś rodzina, jakieś różne takie sprawy, w które po prostu jesteście zaangażowane, włóżcie wysiłek. Oczywiście wiem, że ten wysiłek strzelce włożą jak najbardziej. Może Was tutaj właśnie czekać jakiś ruch, przeprowadzka, wyjazd, przejazd, jakieś właśnie krążenie, załatwianie spraw. Jak najbardziej, słuchajcie, to jest wspaniała taka energia. To też, słuchajcie, możliwość, ja bym powiedziała nawet i zapłodnienia dla co po niektórych, słuchajcie. A więc, moje drogie strzelce, możecie się zapłodnić sami po prostu, może jakimś pomysłem do jakiejś działalności, do czegokolwiek, tak? I włożycie w to jakąś pracę, do jakiejś nowej pracy, do jakiejś rzeczy, ale też, słuchajcie, to jest też karta dużej aktywności, takiej fizycznej, seksualnej, bym powiedziała. No i są tutaj niektóre strzelce, które, słuchajcie, mogą dzisiaj się spodziewać no, potomstwa, tak? Także uwaga, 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 moi kochani. Wielki ruch, wielki, wielki wysiłek, ale tak jak widzicie, tutaj ten gnom osiągnął sukces, tak? Przez włożenie tej pracy osiągnął sukces. Udało mu się to drzewko tam powycinać. <laughs> Fajne te karty, zabawne. Czasami mi nawet sprawia trudność odczytania, która to karta, bo nie wszystkie są takie jednoznaczne. Dobra, kochani, tutaj mamy Królową Mieczy. Dla Koziorożców wylosowałam kartę Królowej Mieczy. Słuchajcie, przede wszystkim dużo gadania, dużo rozmów, dużo dyskusji. Królowa Mieczy, słuchajcie, to jest żywioł powietrza. I ona świetnie się akurat tutaj dzisiaj wkomponowywuje w tą sprawę taką, jaką tutaj mamy, czyli księżyc w znaku bliźniąt, tak? Słuchajcie, księżyc w znaku bliźniąt to jest bardzo dużo energii powietrza. To są rozmowy, to są plotki, to są dyskusje. Wy tutaj możecie momentami mieć koziorożce aż troszeczkę nadto tego wszystkiego, za dużo przesyt, aż Was może boleć głowa. To jest też taka, słuchajcie, energia odcinania się od pewnych rzeczy. Umiej dzisiaj, drogi koziorożcu, oddzielić ziarno od plewa. Tak? Umiej tutaj dzisiaj oddzielić się od zwykłych, jakichś nic nie przynoszących dyskusji. Dzisiaj jest wibracja liczby 8. Mogą Cię jakieś dyskusje niepotrzebne odciągać od Twoich planów, które masz po prostu na życie, tak? Na swoją rzeczywistość, na swoje, może tutaj na swój związek, na swoją relację, na cokolwiek. Karta też tutaj sugeruje mi kontakt z pewną kobietą, która właśnie jest w takiej energetyce królowej mieczy, tak? Czyli lubi dużo mówić, to jest tak, jedna lubi dużo mówić, druga lubi dużo nadawać, a mówienie i nadawanie to jest jedno i to samo. Natomiast słuchajcie, karta też tutaj mi sugeruje taką informację, że możecie dzisiaj wy, moje drogie właśnie koziorożce, z taką kobietą się zetknąć, która, no lepiej, żeby nie mieć jej jako przeciwnika, tak, po stronie przeciwnej. Lepiej ją mieć po prostu jako swojego przyjaciela, tak, czy mieć ją po prostu generalnie po swojej stronie albo w swoim obozie, niż mieć ją jako przeciwnika albo się jej przeciwstawiać, ponieważ ona może nie liczyć się ze swoim zachowaniem nawet, może dużo mówić, może więcej powiedzieć niż w ogóle potrzeba, może nawet w jakiś sposób po prostu tutaj plotkami Wam zaszkodzić, tak? A więc tutaj po prostu na takiej sytuacji uważamy. Są koziorożce, które powinny skorzystać z porady jakiejś osoby, która zajmuje się słowem. Może to być, słuchajcie, prawniczka, jakaś taka osoba, która wykonuje może jakiś taki zawód ekonomiczny, tak? Może to być osoba też ewentualnie, która no tutaj się zajmuje może jakimś pisarstwem, tak? Ale trudno mi tutaj powiedzieć, po co ewentualnie Wam, koziorożcem, mogłoby być to potrzebne, tak? No ale faktycznie być może, nie wiem, będziecie się musiały skomunikować z taką osobą, która zajmuje się właśnie słowem pisanym, tak? Słowem pisanym, mówionym i używa tego słowa po prostu jak miecz. Ok? To taka jest, słuchajcie, tutaj wibracja. No i cóż, możecie mieć tutaj właśnie problem dzisiaj Z odcinaniem się od takiego wiru dyskusji, rozmów niepotrzebnych, ok? Gdzieś wszędzie po prostu możecie mieć dość, że tam ktoś dzwoni, tu ktoś dzwoni, po prostu może Wam wieczorem trzeszczeć w głowie. Więc proszę się wtedy po prostu odcinać. Odcinamy się od dziwnego, plotkującego, dyskutującego niepotrzebnie towarzystwa. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, szóstkę buław. Taka fajna, sympatyczna, miła szóstka buław. No i widzicie tutaj na tej karcie ten gnom ma zasłonięte oczy, przysłonięte oczy i rozbija garniec. To jest tak jak na tych zabawach dla dzieci, tak? Rozbija się taką tam kulę z jakimiś słodyczami i tak dalej, i tak dalej. On tutaj rozbija garniec. Wylatuje stąd woda, no słuchajcie, no może jest dla tych gnomów ważna ta woda, tak? Słuchajcie, sukces. Wy dzisiaj, moje drogie wodniki, możecie się pławić po prostu w sukcesie. Rozkoszujcie się sukcesem, rozkoszujcie się dobrymi wiadomościami, rozkoszujcie się dobrymi informacjami. Jakieś dobre wiadomości, dobre wieści do Was dochodzą. One mogą być w formie pisemnej, papierowej, możecie otrzymać jakieś zawiadomienia, powiadomienia. I one, słuchajcie, mogą Wam tutaj przynieść dużo radości, właśnie dużo zadowolenia. To jest coś, na co się długo czekali. Słuchajcie, każda z tych kart o wibracji numer 6, czyli o liczbie 6, ma jakiś taki wydźwięk, bym powiedziała, lekko karmiczny. No i akurat tutaj jest też takie przesłanie dla Was, drogie wodniki, że być może właśnie coś, na co długo żeście czekali, jakieś wieści, na co długo żeście czekali, być może jakaś sprawa sądowa, którą żeście prowadzili, otrzymujecie dzisiaj po prostu dobre wieści, tak? Otrzymujecie dobre wieści, dobre informacje w tej sprawie. Być może coś było blokowane, tak? Być może czekaliście, być może byliście niesprawiedliwie potraktowani, więc tutaj karta szóstki buław mówi po prostu o sukcesie. Raduj się tym sukcesem, raduj się dobrymi wiadomościami, raduj się dobrymi informacjami. Jeżeli nic takiego w swoim życiu się nie działo i się nie dzieje, to po prostu wibracja liczby 6 mówi o tym, że to będzie miły, radosny, spokojny dzień. Raduj się tą energią, jaka Cię po prostu otacza, tak? To jest jakiś Twój sukces. Radość i wychwytywanie tych wszystkich wibracji, jakie dookoła Ciebie dzisiaj są, po prostu przyniosą Ci sukces, tak? To jest sukces. Umieć znaleźć się w miejscu, umieć znaleźć się w tej wibracji, w jakiej się po prostu obracam, tak? Sukces. To mi po prostu przynosi sukces. No a szóstka buław tutaj akurat na tej talii ma nazwę powodzenie, tak? Czyli wiecie, no nawet jak to się mówi, na ślepy los. Coś tutaj może Wam zostać w taki sposób nawet troszeczkę nadprzyrodzony, bym powiedziała, wynagrodzone. To jest bardzo fajna karta, bardzo fajna energia. Ja w ogóle lubię szóstkę buław.
Co my tu mamy? Proszę bardzo, zobaczcie, jest tutaj anioł, są nagrobki. Anioł w trąbę dmie, tak, dmucha. Anioł jest taki pucułkowaty. Ach, kamera troszeczkę szwankuje. No i cóż, jak widzicie, już są nagrobki, jest anioł, dmie w trąbę, no to cóż, no wiadomo, że to sąd ostateczny, tak? Sąd ostateczny, moje drogie ryby. Dzisiaj będziecie podejmowały jakieś bardzo ważne decyzje. To jest taki punkt zwrotny w waszym życiu, być może punkt zwrotny w waszej karierze, być może punkt zwrotny w relacji. Musicie zdać sobie z tego sprawę, że po dzisiejszym dniu, a jest to arkan wielki, więc sprawy na pewno przeznaczeniowej, należy na to zwrócić uwagę, że po dzisiejszym dniu wasze życie już nie będzie takie samo. Wiele ryb może dzisiaj podjąć jakieś właśnie decyzje bardzo ważne dotyczące rozpoczęcia działalności albo zakończenia czegoś, aczkolwiek przy wibracji liczby 8 to bym nie zakończała. Dzisiaj bym na przykład tylko i wyłącznie podsumowała pewne sprawy, a zakończyła jutro w sobotę, kiedy mamy akurat wibrację liczby 9. Zachęcam Was też do tego, żebyście się tam zapoznali z kalendarzem Feng Shui na dzisiejszy dzień i na jutrzejszy, jak również na niedzielny, dlatego że Feng Shui jest robione na wszystkie 7 dni tygodnia. Słuchajcie, to są właśnie ostateczne decyzje. To jest taki moment, być może tutaj trzeba podjąć decyzję o wyjściu z toksycznej relacji i zakończeniu czegoś. Być może trzeba podjąć decyzję o zalegalizowaniu na przykład jakiejś relacji, w której jestem. Być może trzeba podjąć decyzję, jakiś punkt zwrotny w karierze zawodowej albo ogólnie w trybie życia w zachowaniu. Możecie stwierdzić, że już pewnych rzeczy macie po prostu dość, pewnego miejsca macie dość, pewnych ludzi macie dość. I w związku z powyższym zmieniacie jakby o 180 stopni swój punkt widzenia i swoje życie i swoje zapatrywania na pewną sprawę, na pewną sytuację, na pewnych ludzi. Tak? Słuchajcie, proszę naprawdę pamiętać, to jest punkt zwrotny. To jest taka sytuacja w waszym życiu, kiedy już inaczej będzie wyglądać życie. Być może jesteście właśnie w takim punkcie, że te decyzje są konieczne do podjęcia. Być może tak się tutaj ułożą dzisiaj wszystkie sprawy tego dnia, że stwierdzicie, że właśnie trzeba podjąć te decyzje, że konieczne są tutaj jakieś ostateczne decyzje, bo jeżeli tego nie zrobicie, to wasze życie utkwi w martwym punkcie, tak? To trzeba sięgnąć po uzdrowienie. Jeżeli na przykład nie rozmówicie się z partnerem, albo nie wyjdziecie z jakiejś toksycznej relacji, albo nie zmienicie pracy, albo nie podejmiecie na przykład decyzji o przeprowadzce, to na długi okres czasu utkwicie w jakimś dziwnym bagnie, tak?
Więc to jest właśnie moment zwrotny w Waszym życiu. Bardzo silny, bym powiedziała, energetyczny dzień. Tym bardziej, że wibracja liczby 8 jemu przyświeca, więc też na pewno ma tutaj jakiś element karmiczny dla Was, tak? Także pamiętajcie o tym. To też może być taki dzień, w którym możecie spotkać właśnie tego ostatniego, ostatecznego po prostu partnera. Jak to się mówi, partnera docelowego, bo bardzo często klientki dzwoniąc na konsultację pytają o tak zwanego partnera docelowego. No więc to może być właśnie taki dzień, w którym spotkacie w końcu partnera docelowego. Tak? Dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi kochani. Trochę ilość towarzystwa na moim stole się zmniejszyła. Tutaj jest taki jeden gościu, to Wam pokażę. O, śpi, zadowolony. Jęzorek mu tutaj sterczy cały czas. No. Tak. Śpi w najlepsze. Czy wiecie, dlaczego Pan Bóg stworzył kota? Ano po to, żeby człowiek mógł dotknąć tygrysa. No i tym optymistycznym akcentem życzę Wam miłego weekendu. Do usłyszenia, kochani.